Zapniesz, proszę. Dobra jest, czy włożyć coś odważniejszego. i tak jesteśmy spóźnione. Mamy czas. Impreza będzie do rana. Racja. To ty moja mama. Jesteś jak moja matka. Narzeka, że jutro jedziemy i że do babci i że ja będę padnięta po imprezie. Wyszaleje się za nas obie. Nie muszę nigdzie jechać. Jak zawsze masz szczęście. Ciało się, jak ptaszki. Jeśli będziecie gotowe za 5 minut, to podwiozę was do klubu. Czekam w aucie. Słuchaj, dasz? Mogę ja go dzisiaj włożyć? No, prosto. Ty i tak świetnie wyglądasz. No, Proszę, ale. Dobra. Dobra. Pomogę Dobra. ci. No bo może znajdziesz te. Opa, włosy. Włosy? No jak? Licznie. Jak? Pięknie. Młodeczki, <laughs> a ty? A ja? gdzie ja? Szeptunka. Alina kilka dni po urodzinach zaczęła odczuwać negatywne zmiany w życiu. Straciła pracę, rozstała się z chłopakiem i często kłóciła się z matką. Przestraszyła się nie na żarty, gdy nie ujrzała swojego odbicia w lustrze. Postanowiła zwrócić się o pomoc do babci. Siadaj. Nie musisz o nic pytać. Nie rzucono na ciebie uroku. Sama sobie zaszkodziłaś. Jak to? Straciłam pracę. Znajomi się odwrócili. Chłopak mnie zdradził i odszedł. Ciągle kłócę się z mamą, choć nic nie robię. A do tego straciłam nawet odbicie w lustrze. Ktoś chce zabrać twoje życie. Zabrać, jak to? Co jak? Katio, Podaj lustro. Popatrz w nie i mi daj. Tego dnia była z tobą jakaś dziewczyna. Jej imię, tak jak twoje, zaczyna się na A. To moja przyjaciółka. Obie mamy na imię Alka. Jej pełne imię to Alisa, a moje Alina. Nawet urodziny mamy zaraz po sobie. Widzę, że razem je obchodziłyście, a żadna z was nie miała tego dnia urodzin. Tak, ósmego. Źle postąpiłyście. To was związało. Każdy powinien obchodzić swój dzień, a ty podwójnie sobie zaszkodziłaś. Dlaczego? Nie rozumiem. Nie można świętować przed czasem. Póki co, wasz związek jest słaby. Jeśli nie chcesz, żeby jej dostawało się wszystko, co dobre, nie rozmawiaj z nią więcej. Słowa babci zasmuciły Alinę. Pogubiona dziewczyna wróciła do domu. Chciała porozmawiać z matką. Mamo, gdzie jesteś? Gdzie ty byłaś? W wiadomościach mówili, że w naszej galerii zawalił się dach. Dzwoniłam, ale zostawiłaś telefon w domu. Cały dzień cię nie ma. Pamiętasz o mnie w ogóle? To niespecjalnie. Telefon się rozładował, więc go zostawiłam. To żadne tłumaczenie. Trzeba było znaleźć możliwość, żeby zadzwonić. Przepraszam. Alina nie była pewna, czy mają z Alisą teraz jedno życie. Postanowiła jednak posłuchać rady babci. Kilka dni Alina unikała spotkania z Alisą i nie odbierała od niej telefonów. Właśnie szłam do ciebie. Nie mogłam się dodzwonić. Coś się stało? Nie, uczyłam się do egzaminów.

Dobre. Dobrze. Alina tęskniła za koleżanką, ale nie chciała ryzykować. Nie rozmawiały od dwóch tygodni. Jej życie powoli wracało do normy. Ucichły kłótnie z matką i pogodziła się ze znajomymi. Ponadto spotkała nową miłość. Z griszą czuła się szczęśliwa. Zasnęła? Wstyd. Co by było, gdybym dał ci tu usnąć w nocy. Oj, kawa. Dziękuję za kawę. Dobrze mi z tobą. Tak jest dobry. Dobrze będzie, gdy się do mnie wprowadzisz. Słuchaj. Możemy choćby zaraz jechać do ciebie i zabrać twoje rzeczy. Na co czekać? Mam surową mamę. Najpierw zdam sesję. Zobaczysz, że masz na mnie dobry wpływ. Nasze stosunki nie Wtedy was poznam nie i porozmawiamy i... o przeprowadzce. Dobrze. Skoro nigdzie nie idziemy, to się połóż. Jesteś piękna, gdy śpisz. Ty śpisz. Jesteś najpiękniejsza. Życie Aliny ułożyło się i prawie zapomniała o przestrogach babci. Rano zadzwoniła do Alisy. Przypomniała sobie, że koleżanka wciąż ma jej wisiorek. Przyniosłam go. Nie wydaje ci się, że powinnyśmy porozmawiać? Mam dużo nauki. Co zrobiła mnie tak? Unikasz mnie. Powiedz dlaczego? Przyjaciele tak nie postępują. Wybacz. Kiedyś ci wyjaśnię, teraz nie mogę. Oddaj wisiorek. Bierz. Tego dnia Alina spotkała się z Griszą. Chcieli spędzić wieczór razem. Szli do domu Griszy, gdy nagle spotkali Alisę. Cześć. Teraz wiem, na kogo mnie wymieniłaś. Alisa, najlepsza przyjaciółka Aliny, a ty? A wy? Grigori. Dla najlepszych przyjaciół Grisza. W takim razie mów mi ala. Dwie ale? A mogę mieć życzenie? Jakie, złodzieju przyjaciółek? Ja Chcę, żebyście się przyjaźniły, zgoda? Al, ty? Tak. Dobrze. A co? To zależy od twojego zachowania. Ale zgadzam się. Wspaniale. Słuchaj, może. Pójdziemy razem do kawiarni. No, Idziemy? Idziemy? Chodźmy. Wspólnie spędzili miło czas. Nic złego się nie stało, więc dziewczyna pomyślała, że wszystkie problemy już minęły. Postanowiła odnowić kontakt z koleżanką. Bardzo za nią tęskniła. Umówiły się nawet na wspólną naukę. Kilka dni później dziewczyna pożałowała, że nie posłuchała się rady babci. Wykładowca się uwziął. Takiego zagadnienia ja nie znałam, było. Nie zdałam, a wszystko umiałam. Jakbyś mniej z Griszą siedziała, a więcej z książkami, to wyniki byłyby inne. Co ma do tego Grisza? Wszystko umiałam. Szukasz tylko wymówek. Widziałam dzisiaj Alisę. Ona jakoś wszystko zdała. Alisa? Alice. Tak. Razem się uczyłyśmy. Ona nawet listy pytań nie przeczytała. Wiadomość, że koleżanka zdała, przestraszyła Alinę i dała jej do myślenia. Zrozumiała, że Alisa przywłaszczyła sobie to wydarzenie z jej życia. Alisa znowu udała się poradę do babci. Unikałam Alisy, ale od lat się znamy. Jak mam jej powiedzieć, że to koniec? Daj mi to, co masz na szyi. Źle, że mnie nie posłuchałaś. To serce, które nosisz po Alisie, jeszcze bardziej was zbliżyło. Jesteście jak ósemka. W jednej połówce będzie się powodzić, a drugiej nie. Ty jesteś drugą połówką. Katio, przynieś mi czerwoną wstążkę. Powiem ci, jak rozerwać łączącą was nić. Proszę. Co mam robić? Nie ty, a wy. Powincie się w wstążką, tworząc ósemkę. I przetnijcie ją w miejscu styku. To wszystko? Koleżanka ma przeciąć. Musicie jeszcze wypowiedzieć zaklęcie. Katia, zaraz ci napiszę. Weź swój wisiorek, ale nie noś go do czasu rytuału. Alina od razu udała się do Alisy. Usiądź, proszę, i mi nie przerywaj. Może będę mówić dziwne rzeczy, ale to prawda. No, tak ono i jest. Musimy odprawić rytuał, żeby wszystko wróciło do normy. Dobrze się czujesz? Jaki rytuał? Nie przerywaj. Już wyjaśniam. Jednego dnia obchodziłyśmy urodziny. To nas połączyło. Wszystko, co dobre, dostaje się Tobie. Powodzi mi się ostatnio i co? A mnie nie. Jeździłam do Szeptuchy, dała mi wstążkę. Jeśli nie odprawimy rytuału, moje życie legnie w gruzach. Nie wierzę w to. Ale jeśli tobie to pomoże, to dobrze. Zaczynaj swój rytuał. Stań, przynieś nożyczki. Obwiniemy się wstążką. Ty ją przetniesz i powiemy zaklęcie. Poczekaj. Nie zamierzam mówić żadnych zaklęć. Niczego też nie będę ciąć. Ty tego chcesz? To sama tnij. Alinie nie udało się przekonać Alisy do odprawienia rytuału. Jej życie coraz bardziej się komplikowało. Najbardziej martwiło ją to, że jej relacja z mamą się pogorszyła. Mamo? Przepraszam. Nie można się tak skradać. Chciałam powiedzieć, że jadę do Griszy. Ty jedziesz, a ja mam to sprzątać. Całkiem straciłaś dla niego głowę. Tylko Grisza i Grisza. Nawet mi go nie przedstawiłaś. Chciałam to zrobić, ale jedyne co ostatnio robisz, to krzyczysz. Alisa nie ukrywa swojego chłopaka i z mamą się nie kłóci. Znowu ona. Szkoda, że nie jest twoją córką. Już tak dłużej nie mogę. Ali nie było przykro, że zamiast wsparcia ciągle słyszy od mamy krytykę. Jedynym wsparciem pozostawał Grisha. Tylko z nim dziewczyna mogła być szczera. Przedstaw mnie, mamie, a ja od razu was pogodzę. Chyba ci się nie uda. Złości się na mnie za niezdany egzamin. Muszę iść. Która godzina? Masz przed sobą zegarek, nie widzisz? Nie widzę cyfr. To nic. Kupimy ci okulary, takie duże, jak u nauczycielki. Gdy będziesz razem z Alisą, to będę was nazywał ośmiookimi. Nie. Tylko tego brakowało. Rano Alina zrozumiała, że traci wzrok. Przestraszona dziewczyna od razu poszła do koleżanki. Potrzebuję okularów. Coś nowego, weź moje. Jadłam tyle marchewki, że aż wzrok mi się poprawił. Rzecz nie w marchewce. Tobie wzrok się poprawił, a ja oślepnę, jeśli nie odprawimy rytuału. Błagam. Odprawmy ten rytuał, ciężko ci? chyba Nie, ale nie chcę ci we wszystkim ustępować. Postaw się na moim miejscu choć raz. O czym mówisz? Może, gdy się dowiesz, jak to jest obrywać od życia, to przestaniesz się tak wymądrzać. Nie przetnę żadnej wstążki. Mnie się podoba, jak jest. Koleżanka znów odmówiła. Wszystko było tak, jak mówiła babcia. Alina pożyczyła, pożyczyła od Alisy okulary, dopiero potem kupiła swoje. Przejęła od koleżanki wadę wzroku. Na czekał na nią kolejny cios. Niespodziewanie odwiedził ją Grisha. Przywitaj swojego księcia. Nie będę wam przeszkadzać. Dziękuję. Masz miłą mamę. Cieszę się, że przyszedłeś. Poczekaj. Ale. Tu są Twoje rzeczy. Nie wiem, jak to powiedzieć. Chciałem to zrobić osobiście. Ja podobał się określił. Odpocznijmy od siebie. Dlaczego? Mogę nie odpowiadać? Proszę cię, żebyśmy zrobili sobie przerwę. Przepraszam. Rozstanie z Griszą było dla Aliny ogromnym ciosem. Ostatnio tylko on ją wspierał. Następnego dnia przestraszona dziewczyna udała się do babci. Przyniosłam okulary Alisy. Nie mogę jej przekonać do rytuału. Może da się to zrobić bez niej. Siadaj. Daj mi swoje. Daj mi swoje. Bez koleżanki się nie uda. Nie zmuszę jej siłą. Musi sama powiedzieć zaklęcie. Znajdź sposób, żeby Alisa sama zechciała odprawić rytuał. Jaki? Już wszystkiego próbowała. Wymyśl coś i to jak najszybciej. Im dalej, tym będzie gorzej. Zostało ci mało czasu. Idź. Alina pogrążyła się w myślach. Nie mogła nic wymyślić, żeby zmusić Alisę do rytuału. Przestała jeść, co zaniepokoiło jej matkę. co się dzieje? Dlaczego nic nie jesz? Same kości. Widziałam dzisiaj Alisę. Jest na co patrzeć. Energiczna, wesoła, rumiana. Alice? Tak. Ona na pewno by zjadła. Zaprośmy ją do nas. Niech je zamiast ciebie. Nie trzeba. Mamo, nałóż mi wszystkiego po trochę. Słowa mamy podsunęły Alinie pomysł, jak zmusić Alisę do rytuału. Dziewczyna jadła wszystko, nawet gdy już nie mogła, zmuszała się i jadła jak najwięcej. Przez tydzień jadła prawie bez przerwy. W weekend przyszła do niej Alisa. Ledwo stała na nogach. Alisa. do ciebie. Same kłopoty z wami. Jedna jej jak szalona, a druga ledwo stoi na nogach. Wejdź. Przechodź, Słuchaj. Słuchaj. Może masz rację. Od tygodnia nie mogę jeść. ja. Zgadzam się na twój głupi rytuał. durny obrad. Gorzej i tak nie będzie. Jak jestem gotowa. Ciąć? Trzeba wypowiedzieć zaklęcie. Przecinam wstęgę, zrywam ósemkę. Nie żyję jednym życiem dla dwóch. Przecinam wstęgę, zrywam ósemkę. Nie żyję jednym życiem dla dwóch. Jak Skąd będziemy wiedzieć, czy się udało? Spróbuj. Mama robi pyszne pierogi. Moja mama, znasz, jakie wariany robi? Już nie mogę na nie patrzeć, tyle ich zjadłam. Nieziemskie. Słuchaj, jak... Podziałało. Alina poczuła znaczącą ulgę. Pierwsze, Znowu mogła rozmawiać z Alisą. Z Alisą. Druga, Przestała tyle jeść. Po Poprawiły się też jej stosunki z mamą. Z następnego dnia następnego odwiedził ją Grisha. Ale? Prosty Wybacz Bury. mi, byłem idiotą. To, co co masz wiesz? na myśli? Moje słowa o przerwie w związku. W ciągu ostatnich dni zrozumiałem, że nie mogę żyć bez ciebie. Byłem idiotą. Wybaczysz mi? Wybaczam. Życie Aliny znów się ułożyło. Grisza oświadczył się jej, a matka nie miała nic przeciwko. Ponadto odnowiła przyjaźń z Alisą. Babcia mówi, że przyjaciele nie mogą obchodzić urodzin jednego dnia, inaczej ich losy mogą się skrzyżować i uzależnić ich od siebie. Taki związek należy rozerwać jak najszybciej. Wersja polska Synteziz Media. Tekst Beata Romaniuk czytał Marcin Styczeń.